Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie w ostatnim, dziesiątym odcinku drugiego sezonu pytań z cyklu Zdrowie Pupila zaczyna się w misce. Zapraszamy serdecznie. Bardzo zainteresował mnie temat diety barf i chciałabym wprowadzić ją w żywieniu mojego kota. Poproszę o kilka słów, jak się do tego zabrać.
Mhm. Dieta barf to stosunkowo, można powiedzieć, niedawno opracowany sposób żywienia, polegający na stosowaniu wyłącznie surowych produktów w żywieniu naszych zwierząt. Stosujemy surowe mięso, surowe podroby, czy też surowe mięsne kości, czyli kości z taką dużą ilością mięsa. Dodatkowo warzywa, te, które możemy podawać na surowo, oraz różnego rodzaju dodatki. Bez tych dodatków dieta barf na pewno nie będzie zbilansowana. Nie jesteśmy w stanie takimi surowcami właśnie jak mięso, podroby, kości, warzywa dostarczyć odpowiedniej ilości składników mineralnych i witamin. Zatem zarówno drożdże, algi, ale również według mnie gotowe preparaty, mieszanki mineralno-witaminowe w żywieniu psów obligatoryjnie powinny być stosowane. Jak to wprowadzić? Ja powiem szczerze, zadam pytanie, czy na pewno chcę to wprowadzić. Biorąc pod uwagę to, w jaki sposób pies kształtował się przez, przy człowieku przez kilkadziesiąt, kilkadziesiąt tysięcy ostatnich lat, bo szacuje się, że pies został udomowiony około trzydziestu do czterdziestu tysięcy lat temu. Jest to gatunek uznawany jako pierwszy udomowiony gatunek przez człowieka. To biorąc pod uwagę tą historię udomowienia, trzeba zdać sobie sprawę z tego, że pies wybrał życie u boku człowieka, bo tak było mu łatwiej. I pies tak naprawdę nigdy nie znał świata bez człowieka. Natomiast to, co ma odzwierciedlać dieta barf, to jest naturalny sposób żywienia dzikich psowatych, najbliżej spokrewnionych z psami, czyli wilków. Zatem czy to, co jest zdrowe i dobre dla wilków, jest też zdrowe i dobre dla naszych psów? No, warto byłoby się nad tym zastanowić. Na pewno nie da się na to odpowiedzieć w kilka minut i jest to rozważanie na co najmniej kilka godzin, jak nie kilka dni, myślę, dobrej konferencji.
Natomiast, tak jak mówię, wybierając jakiś sposób żywienia, zawsze warto wziąć wszystkie za i wszystkie przeciw. A na pewno przeciw żywieniu barf jest to, że stosując ten sposób narażamy nasze zwierzę na spożywanie bakterii. Mięso, surowe mięso jest źródłem zarówno salmonelli, Escherichii, Clostridium, czyli bakterii potencjalnie chorobotwórczych, które mogą powodować problemy biegunki u zwierząt również. Zwierzęta dodatkowo jedząc takie bakterie, te, które spożywają z surowym mięsem, potencjalnie stają się nosicielami takich bakterii dla nas, dla ludzi, więc przy niezachowaniu odpowiedniej higieny może dojść na przykład do zatrucia człowieka. Dodatkowo właśnie ta adekwatność żywieniowa, czyli to ułożenie odpowiedniej dawki dla zwierzęcia pokrywające potrzebę. Niestety okazuje się, że przeanalizowane składy takich właśnie posiłków barfowskich dla psów nie są zbilansowane, zwłaszcza pod względem składników mineralnych i witamin, i w, w konsekwencji długotrwałego stosowania takich dawek mogą pojawić się zaburzenia i następnie choroby. Problem stosowania kości również może dojść do uszkodzenia przewodu pokarmowego przez takie rozgryzione kości, które mogą być ostre. Także, także tutaj należy wziąć wszystkie za i przeciw, zanim chce, zanim się wprowadzi taki sposób żywienia. Natomiast myślę, że w takich kilku prostych słowach, kilku, w takiej krótkiej odpowiedzi nie da się tego tak dokładnie wytłumaczyć, aby było to dokładną instrukcją wprowadzenia tego sposobu żywienia u swojego psa.
Pies cztery lata, labrador, bardzo aktywny ruchowo, do tego żarłok. Jaką dietę zastosować, żeby nie groziła mu z jednej strony otyłość, a z drugiej brak jakichś składników odżywczych?
Mhm. Tak naprawdę właściciel odpowiedzialny za żywienie swojego psa wybiera, czy karmi go karmą przemysłową, czy też posiłkiem domowym przygotowywanym samodzielnie. Wybierając karmę przemysłową, na pewno wybieramy trochę łatwiejszy sposób, bo możemy po prostu z, z wybrać sobie taki produkt, który będzie spełniał nasze oczekiwania i wystarczy go tak naprawdę podawać w ilości, którą sugeruje producent. Trzeba pamiętać o tym, że te tabele dawkowania, one są w odniesieniu do normalnej aktywności zwierzęcia, bądź czasami teraz coraz częściej spotyka się ilości karmy podawane w stosunku do tej niskiej aktywności zwierzęcia, czyli około jedna godzina spaceru dziennie na smyczy. Dlatego też warto dokładnie czytać etykiety takich karm i ewentualnie, jeśli właściciel czuje pewien niedosyt, bądź też nie jest pewien, czy do końca stosuje odpowiednią ilość karmy, powinien skontaktować się po prostu ze specjalistą żywienia, który weźmie pod uwagę zarówno aktywność, zarówno ten temperament zwierzęcia, jego wiek, pewne predyspozycje rasowe, tak? Bo to, że pies jest żarłokiem i ciągle chciałby coś jeść, a labradory niestety do takiej rasy należą i one rzeczywiście ten, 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 to, to pobieranie pokarmu mają po prostu zaburzone w genach, to nie do końca to, że pies prosi się o jedzenie, to powinniśmy mu ulegać. To właściciel powinien kontrolować i wyznaczać określoną porcję, która dla psa jest wystarczająca. I tak jak mówię, sam fakt, że pies prosi się o jedzenie, nie do końca powinien być uznawany za to, że dostaje pies za mało tego jedzenia. Jeżeli jest rzeczywiście tutaj pewna wątpliwość, czy to żywienie jest dostateczne, warto skonsultować się ze specjalistą żywienia zwierząt.
Mam pytanie dotyczące ośmioletniej kotki z chorą trzustką i wątrobą. Prośba o propozycję bezpiecznej karmy dla niej.
Mhm. Generalnie na takie pytanie, no niestety nie możemy tak odpowiedzieć jednoznacznie. Oczywiście można wybrać specjalistyczne karmy, które są dostępne na rynku, karmy weterynaryjne, ale przy zwierzętach chorych zazwyczaj bezpieczniej będzie skorzystać z porady, z porady specjalisty żywienia zwierząt, najlepiej dietetyka, czyli tutaj weterynarza specjalizującego się w, w dietetyce zwierzęcej, czyli w tym specjalistycznym podejściu żywieniowym w chorobach. Natomiast, tak jak mówię, albo wybieramy produkt, ale taki produkt wybieramy oczywiście w gabinecie weterynaryjnym na zlecenie, sugestie weterynarza. On jest w stanie pomóc nam w takim postępowaniu, jeżeli chcemy żywić zwierzę w inny sposób, aniżeli za pomocą tych karm dietetycznych. Tak jak mówię, bez dietetyka, czyli tutaj specjalisty żywienia zwierząt chorych, nie będziemy w stanie tego prawidłowo przygotować, takiego planu żywienia. Także wydaje mi się, że tutaj ta, ta konsultacja będzie niezbędna.
To już było ostatnie pytanie z tej serii. Bardzo pani doktor dziękujemy. Jak zwykle było interesująco i wyczerpująco. Was wszystkich, moi drodzy, zapraszam do zadawania pytań do pani doktor i dzięki nim nagramy kolejny cykl, kolejną serię z cyklu Zdrowie pupila zaczyna się w misce. Także nie żegnamy się na długo, mam nadzieję. Do zobaczenia. Pani doktor, jeszcze raz dziękujemy.
Dziękuję serdecznie, żegnam, do widzenia.